I czemu jak na złość mi przerzucił deskę? Czemu mi popsuł szachownicę? Głupi jest ten chess kropka com jak mój lewy but. Nawet głupszy. Momentami. Dobra. Chyba naprawione. Skupmy się na szachach. <laughs> Wiem, że się nagrywa, no ale co mam ci powiedzieć? Jak go ustawiałem i było dobrze. Dobra, ee, dość negatywizmów, gramy w szachy. Partia szkocka, tak to przynajmniej wygląda. Szybko gra, więc coś chyba potrafi. Skoczek F sześć. Zobaczymy, mm, co tutaj... Ok, czyli skoczek C trzy, raczej cztery skoczki. No i teraz albo goniec C pięć, albo goniec B cztery, to są dwa główne ruchy. Jeszcze jest taki cwany, sprytny skoczek B cztery, ale to jest już takie zadymiarstwo straszne. Zagrajmy klasycznie goniec B cztery, bo myślę, że to większość z was gdzieś tam może, może chcieć grać na co dzień, także myślę, że nie ma co się wygłupiać. Goniec D trzy, no i tutaj D pięć zasadniczo powinno być w pożądalu. E pięć. Czemu E pięć w tej pozycji? Raczej E B D pięć bym się spodziewał. No to co? Jaki tu może być problem z tym ruchem związany? Najprawdopodobniej skoczek G cztery z atakiem na pionka E pięć. Może gdzieś tam yy, skuszę się potem na jakiś goniec C pięć z atakiem na punkt F dwa. Tak bym to chyba widział. Ojej, a czemu on mi figurę podstawił? Bije po prostu. Co się stało? Kwalitativ. O. No co tu analizować, moi drodzy? Chyba nie ma sensu, prawda? Zagramy kolejną partię, no bo to... Podstawił figurę w jednym ruchu, to chyba wszyscy wiemy, co się wydarzyło nie tak. E cztery. Mm, no dobra. To ja E pięć, skoczek C trzy, skoczek F sześć. Wyczuwam partię wiedeńską po F cztery. Tak jest. No i tutaj konterka D pięć, to jest moje ulubione zagranie. D trzy, D trzy, D trzy, D trzy. Czemu nie znam takiego ruchu jak D trzy? Co jest nie tak? Zawsze raczej F B E pięć tu się grywa. D trzy. No motyw rozumiem, że po F B E pięć nie mam odbicia skoczkiem na E cztery, to to jest jasne. Czyli tu byłby taki niuansik, a po E B F cztery czyżby E pięć? E F, E pięć, skoczek G cztery, goniec B F cztery.
Dziwnie to wygląda. Jakoś tak mam poczucie, że to nie powinno tak stać u niego. Ale oprócz tego poczucia nie mam żadnych dowodów, że coś tu nie, nie, nie hula. Może D B E cztery, F B E cztery, skoczek F B E pięć, skoczek G cztery też może przechodzić. Skoczek E cztery po prostu zbić na E pięć też to powinna być dobra pozycja. No jeszcze inna alternatywa to jest zagrać skoczek C sześć na F B E pięć, odbić po prostu skoczkiem. Spodziewałbym się po nim ruchu... Yy, chociaż to może E B E D pięć być, ale powiedzmy, że D cztery i potem E pięć, więc to chyba nie jest takie dobre. Hmm. Coś trzeba zagrać. D B E cztery wydaje się najprostsze. Yy, co słychać na froncie Chessabla? Yy, no jesteśmy umówieni na nagrywanie. Natomiast to, co robiłem ostatnio po nocach, to był kurs po polsku Gambitu Belgradzkiego, więc Chessable yy, zaopiniował pliki i, i gdzieś tam jest po, yy, po beta testingu. No i mówili, że spoko. No i trzeba nagrać wideo i będzie już gotowe do publikacji. Także to tyle, jeżeli chodzi o Chessabla. Więc poszło do przodu. Skoczek F trzy. No dobra, gramy jakąś taką normalną pozycję szachową, co ciekawe. Wyprowadzamy figury. Najbardziej logiczne wydaje mi się, żeby zagrać po prostu skoczek C sześć. Po co mam bić na F trzy albo w jakiś tam sposób się bawić w te jego bijatyki, skoro mogę wyprowadzić figurę i poczekać, aż on mi zbije, więc chyba tak zrobimy po prostu. Już nie mam tutaj nastroju do tego, żeby zmużdżać się nad każdym jednym ruchem. Tak, no dziwny debiut, bardzo. Skoczek F trzy. Ja przepraszam, goniec E dwa. Myślałem o skoczek F trzy, już yy, krok do przodu chciałem yy, wybiec. Co by tu można zagrać? Trzeba by jakieś gońce powyprowadzać, to na pewno. <laughs> Goniec F pięć wygląda naturalnie, żeby może nawet zbić na E cztery i go zmusić do tego, żeby miał izolowanego pionka w centrum, co wygląda dość podejrzanie. Potem też czarne pola będą dostępne, chociażby ruch goniec C pięć. A jak zejdzie na G trzy, no to potencjalnie... No właśnie. Goniec F pięć, skoczek G trzy, goniec G sześć, bicie na E pięć, bicie na E pięć.
Akurat to mi się nie podoba. Wymiana skoczków, mam wrażenie, że tylko pomaga mu się zaktywować w kwestii gońca. A cofać się figurami nie chciałbym, ale może powinienem w sumie. Nie chciałbym, żeby on doszedł, doszedł do ruchu D cztery, a jak skoczek zejdzie z C sześć, to D cztery jest jak najbardziej możliwe. Jak zawsze te moje filozoficzne rozkminy po prostu... Jeszcze inaczej zagramy. Skoro ja chcę stanąć gońcem na C pięć, to powalczmy o to pole C pięć. Po prostu będę chciał zagrać tu za chwilę, jak, jak skoczek zejdzie z E cztery. Skoczek C trzy i teraz myślę, że goniec C pięć powinno działać. Yy, czyli po prostu próba zagrania w ten sposób, żeby przeciwnik nie zrobił roszady. Tak, tu oczywiście bijemy. D cztery nie przechodzi, bo ja kontroluję pole D cztery dwa razy, także ważna informacja dla rywala. Roszady nie może zrobić. Yy... No i to tyle, nie? A jest jeszcze fajna pułapka, znaczy pułapka, może podstawić motyw. Skoczek A cztery, hetman H cztery, szach. Patrzymy na całą szachownicę, moi drodzy. I tutaj, no, jest to możliwe. Zagrał goniec F cztery, czyli lepiej. E, jakie tu mamy opcje? Już pierwsza myśl, jaką mam, to zagrać hetman D cztery z atakiem na punkt F dwa i gońca na F, na F cztery. Wygląda to chyba całkiem obiecująco, tak na pierwszy rzut oka. A na drugi rzut oka chyba nie mam czasu, bo, bo czas, czas leci, czas ucieka. Spróbujmy hetman D cztery. Jeszcze skoczek G sześć byłoby jakąś tam alternatywą, ale hetman D cztery wygląda znośnie. Nie może zbić na E pięć w ogóle, bo dostaje mata, co ciekawe. Ale różnie może być. Wieża F jeden, wymuszone, ale chyba też najlepsze. No i co? Trzeba by prawdopodobnie króla schować, bo, bo co on tutaj, biedaczysko się gdzieś nam, zgubi nam się zaraz po drodze. Roszadka. Na skoczek B pięć myślę, że hetman B cztery będzie tutaj odpowiedzią. Ach, czemu ci Niemcy tak szybko grają? No i co, F cztery, jeszcze otwieramy pozycję, żeby gońca na H trzy. Goniec D siedem i wieża A E osiem po prostu też, z presją po linii E, do wyboru, do koloru.
Czemu jemu się tak spieszy? Warum? Dobra, goniec D siedem gramy, goniec E trzy teraz, żeby... Choć czy nie? Czy, czy skoro rywal gra tak szybko, to za, zaraz tutaj yy, długa roszada poleci czujnie i goniec E trzy wpuści. Damy mu szansę się pomylić, czy, czy nie? Czy gramy pryncypialnie i goniec E trzy murujemy gościa? Ja mu się dam pomylić. Dziękuję. Tak się kończy granie w dwie minuty. No i podziękował, kolejna partia, żadnych wniosków. Jest super. Bardzo, bardzo fajna partia. Mm. Dobra, analiza. E cztery, E pięć, skoczek C trzy, skoczek F sześć, mamy partię wiedeńską, F cztery, D pięć, no i D trzy. Nigdy tego ruchu nie widziałem tak szczerze, albo jeżeli widziałem, to bardzo dawno temu. Praktycznie wszyscy tutaj biją na E pięć, na, na co następuje skoczek E cztery, skoczek F trzy, no i teoria nam się rozwija. Często na przykład goniec C pięć się gra, D cztery, goniec B cztery, czy tam goniec D dwa, no i gramy sobie dalej w szachy. To jest jeden z wariantów. O teorii tego debiutu można by pewnie gadać długo, może nie ja, bo też nie jestem jakimś tu wielkim teoretykiem, ale, ale coś by można pogadać. Natomiast D trzy wygląda mocno nietypowo. Narzuca się, żeby tutaj jakieś bicie było bardzo silne, ale obawiam się, że trzeba się skonsultować z książką debiutową czy chess kropka comową, przynajmniej. Czy z Base'a nie chcę odpalać, bo jak tutaj wyrzuci wrotki, to, to, to się nie pozbieram. Co ja zagrałem? Ja zagrałem D B E cztery, co jest kiepskie. <coughs> D B E cztery mówią, że jest kiepskie. No i co? Główny ruch E B F cztery. Zobaczmy to. E B F cztery. Białe E pięć, no tego się spodziewałem. Białe E pięć. Skoczek G cztery. No tak, tak bym grał. Goniec B F cztery. I co? G pięć czy co? Gdzie jest? Nie, D cztery mówi. No też chwilę o tym myślałem, ale za krótko najwyraźniej. Skoczek E cztery. I po prostu skoczek C sześć z napaścią na pionka E pięć. Wygląda logicznie. Skoczek F trzy. I hetman D pięć. Okej, no to troszeczkę chyba sobie odpuściłem za szybko liczenie wariantów. Hetman D pięć rzeczywiście tutaj byłoby takim fajnym centralizującym ruchem. Potem być może gdzieś goniec B cztery, skoczek E trzy, mamy bardzo proste, fajne granie. Rzeczywiście. Mm, można było tak zagrać. Można było tak zagrać. No dobra, czyli D trzy jest kiepski, już będę wiedział na przyszłość, jak należy ten debiut rozgrywać. Cenna lekcja. Mimo że rywal grał słabo, to przynajmniej debiut sobie przypomniałem. Dobra, D B E cztery nastąpiło, bicie na E pięć praktycznie wymuszone, bo gdyby zbił pionkiem, to albo skoczkiem, to po hetman D jeden, król D jeden widać, że czarne no debiut rozwiązały, tak? Już yy, król rywala roszady nie zrobi. Yy, gdzieś tam tutaj ta formacja pionkowa raczej może doprowadzić do potencjalnie izolowanego pionka na E cztery w przypadku, gdyby te pionki E pięć, F cztery nam się wymieniły, a to kiedyś prawdopodobnie nastąpi, więc tutaj białe nie stoją zbyt dobrze.
Więc zbił na E pięć. Słusznie moim zdaniem. Skoczek G cztery, skoczek E cztery, skoczek E pięć. No i mamy taką pozycję, gdzie yy, co, no obaj po skoczku mamy i tak sobie żyjemy na tej wsi. Skoczek F trzy wyprowadził skoczka i tu jest to, co mówiłem. Gdzieś tam wracamy do takiej yy, pierwotnej zasady, że jak mamy wymieniać to na moich, na moich czy tam na waszych zasadach, więc bicie na F trzy byłoby bardzo niekonsekwentne, bo tylko wyprowadza białym hetmana i zostają białe z dwoma wyprowadzonymi figurami, figurami, a ja mam zero. Więc to by było raczej takie głupiutkie. Więc skoczek C sześć, chcesz bić to bij, nie chcesz to nie bij. Dobre skoczki mam, nie narzekam. Goniec E dwa, no i tutaj tak się głowiłem, głowiłem, nie wiem czy dobrze zagrałem, powiem wam szczerze, ale przynajmniej było to z jakimś pomysłem, jak to mawiają, nawet mawia jeden człowiek, bo się na tym naciął, trener już znany, celebryta trenerski, lepiej mieć zły plan niż nie mieć żadnego. Yy, siemka, siemka. Lepiej mieć zły plan niż nie mieć żadnego, bo jak się nie ma żadnego planu, to się przegrywa na czas. E, to, to, jak, pozdro dla kumatyk, że tak powiem. Mm, więc o co tu chodziło? Stwierdziłem, że on prawdopodobnie będzie chciał, chciał zrobić krótką roszadę. To nie jest jakaś tam wielka tajemnica, nic tutaj nadzwyczajnego nie wymyślił, ale skoro gdzieś tam mogę mu w tym przeszkodzić, to może warto. A żeby temu zapobiec, no to potrzebowałbym stanąć na gońcem na C pięć. Żeby stanąć gońcem na C pięć, muszę wyrzucić jego skoczka Z cztery, więc poszło F pięć. Nie wiem, czy to jest dobre, bo też się osłabiam, mam tego pełną, e, pełną świadomość. Natomiast no, gramy agresywne szachy tutaj, wiecie. Tu już to jest ten moment partii, ten moment kariery, gdzie nie ma już yy, odwrotu. Idź na całość. Skoczek C trzy poszedł. Może tu można było lepiej jakoś zagrać. Myślałem o goniec G pięć, ale teraz patrzę, że po goniec G pięć być może wchodził taki no, niekonwencjonalny motyw. F B cztery. Oddajemy hetmana. Goniec bije D osiem, E bije F trzy. Oddałem hetmana, ale już skonsumowałem drugą figurę i wiszą kolejne dwie. Chyba bym tego nie przeżył po goniec C siedem, F B E dwa, hetman E dwa, w sensie mój skoczek na E pięć jest nieszczęśliwie związany. I tu chyba bym się jakoś nie wytłumaczył z tego. To, to się szybko kończy ta moja inicjatywa. Ach, miało być pięknie, ale chyba, tu, chyba że tu jeszcze tak jakoś bym zagrał. Tak, tak, tak. A nie, to na B siedem tracę. No, nieważne. Skoczek F trzy? Gdzie, gdzie skoczek F trzy? Tu? No to bije po prostu. Drugi skoczek jeszcze broni yy, gońca na G pięć. Chyba że goniec E siedem, tak? Może w ten sposób. No może, może. I się nie mieszczą te figury chyba. Bo jak zbije, to hetman E siedem, skoczek nieoczekiwanie związany. To może faktycznie tak by było. Dobrze.
No. Daje radę. Yy, więc chyba goniec G pięć tu no tak trochę na przeciążeniach to się nie trzyma. Pewnie nawet bym, gdybym tego nie znalazł, bym zagrał hetman D pięć, też bym się jakoś tutaj wytłumaczył. Yy, może w ogóle goniec E siedem od razu też powinno być dobre. No ale dobra, no zagrał po F pięć, zagrał skoczek C trzy, goniec C pięć, więc tutaj czarne pola już są moje. Jak pozwoli, to wiecie, skoczek G cztery zagram, jakieś tam pole E trzy, pole F dwa. No się tak pozycja nabiera rumieńców. Zbił na E pięć, oczywiście tempem błyskawicznym sobie rozgrywał partię, no bo, bo się spieszył po prostu. I tutaj jakieś motywy w stylu już hetman D cztery, hetman H, no to nie jest D cztery, hetman D cztery, hetman H cztery, może jakieś takie ataki po czarnych polach. Goniec F cztery, hetman D cztery, więc tutaj takie quasi widełki na gońca i na pole. Gdyby zbił na E pięć, to była taka ważna tutaj koncepcja taktyczna. Szach i drugi szach, tylko że ten ostatni, czyli mat. Fajny schemat, warto pamiętać, że tak hetman z gońcem w ten sposób mogą się skoordynować i zakończyć partię. Nie chciał przegrać w ten sposób, zagrał wieżę F jeden. No to co, krótka roszada, już tym królem nastałem się w centrum, nie ma sensu. I zbił na E pięć, co było moim zdaniem kiepściutkie. Powinien był zagrać hetman D dwa raczej i wtedy po prostu przygotowanie do długiej roszady wygląda już normalnie, to wszystko wygląda. Chyba bym zagrał C sześć, żeby nie miał skoczek B pięć, albo goniec E sześć. No i gramy sobie w szachy. On długą, ja krótką, tam zaraz bym wieżę na D osiem wystawił. To taka normalna w miarę pozycja z, z gry środkowej. Może C sześć i potem skoczek G sześć na gońca napaść, też tak można grać. No to tam inna partia by była. Zbił na E pięć, ja zbiłem na E pięć. On G trzy, bo się przestraszył, że pionka tutaj traci. Tak to się nie bał, figury pooddawał wszystkie najlepsze, ale jak zobaczył, że pionek pod biciem, no to już się zląkł. Tutaj można było F cztery zagrać, to jest taka podpowiedź, że jak widzicie, że rywal ma króla w centrum, wasz król jest bezpieczny, warto pozycję na maksa otwierać, bo wtedy przestrzeń wokół tego króla przeciwnika po prostu się będzie <clears throat> no, robiła po prostu dostępna dla nas. Więc linie przekątne i możliwość ataku z dystansu to jest jeden z sekretów do sukcesu po prostu. Ja zagrałem inaczej, bo chciałem wprowadzić ostatnią figurę do gry, znaczy ostatnie nawet figury do gry i to też jest jedna z ważnych rzeczy, jeżeli atakujemy. I po hetman D dwa normalnie przeciwko zawodnikowi, który grałby lepiej albo przynajmniej wolniej, zagrałbym goniec E trzy, żeby mu na stałe wybić z głowy zrobienie roszady długiej, bo musi wrócić na D jeden i tutaj król jest właściwie totalnie unieruchomiony. Zagrałbym pewnie wieża E osiem, no i za chwilę F cztery, otwieramy pozycję, super moje dwie wieże. Każda wymiana pionków sprzyja takiemu jeszcze udowodnieniu, że gońce są świetne, gońce uwielbiają otwarte przestrzenie, tak jak takie sarenki, co na łące tatrzańskiej sobie biegają, to gońce to samo. Ale wiedziałem, że gościu gra tak szybko, że on praktycznie Primów na długą roszadę miał ustawione. No to szczęściu trzeba pomóc. Jeden powie złośliwy, że pułapka, a ja po prostu mówię, to był wymuszony błąd. Wymuszony, bo, bo on musiał, bo on miał po prostu takie ciągoty, żeby tą długą roszadę zrobić, że no to, to musiało pójść. A jakby nie zagrał tej długiej roszady, to i tak miał ciężką pozycję. Także ja się rozgrzeszam.